Spadek potrzeb w pierwszej części The Sims to na pewno bolączka wielu z Was i powód do wyrzucenia gry w kąt. W dzisiejszym filmiku postaramy się wyłuskać i podsumować wszystko, co się da na temat potrzeb. Może uda nam się rozwiać parę wątpliwości i zainspirować do bardziej świadomego prowadzenia simów, co pomoże w miarę sprawnie zarządzać ich systemem dobrego humoru. Na początek parę oczywistych oczywistości. Silnik potrzeb polega na tym, że 8 potrzeb: głód, komfort, higiena, wydalanie, energia, rozrywka, towarzystwo oraz pokój tak naprawdę napędza żywot każdego sima. Potrzeby wyświetlają się jako zielone albo czerwone paski. 100 punktów to maksymalnie zielony pasek i świetnie zaspokojona potrzeba, a minus 100 jest zupełnie zaniedbaną potrzebą. W tej części gry nie ma koloru pośredniego typu żółty pasek. Jeśli potrzeba jest zaspokojona powyżej zera, pasek będzie zielony, a jeżeli będzie poniżej zera, to oczywiście zaświeci się na czerwono. Jak naliczana jest średnia nastroju? Gra oblicza średnią punktów ze wszystkich 8 potrzeb i z tego wyliczony zostaje humor Sima, czyli 4 paski zielone albo 4 czerwone obok ikonki z maskami teatralnymi. Pierwszy pasek to 20 punktów ogólnego nastroju, kolejny 40, 60, 80 i 100 punktów. Analogicznie jest przy negatywnym nastroju. Minus 20 punktów, minus 40, minus 60, minus 80 i minus 100. Podkreślić należy, że średnia humoru nie jest średnią arytmetyczną, a ważoną, co oznacza, że w odpowiednich momentach jedne potrzeby mają większą wagę niż inne. Dla przykładu bardzo niski poziom głodu stawia Sima na skraju śmierci, dlatego w takiej sytuacji ogólny przelicznik humoru spadnie na czerwono, nawet jeśli mamy wypełnione wszystkie pozostałe potrzeby na zielono. Poza głodem, innymi potrzebami mocno wpływającymi na negatywny wskaźnik ogólnego nastroju, kiedy je zaniedbamy, są wydalanie, energia i komfort, czyli potrzeby fizyczne. Natomiast potrzeby mentalne typu rozrywka czy towarzystwo, jeśli są wbite na maksa, mocniej wpływają na pozytywny przelicznik ogólnego nastroju Sima. To logiczne, bo jeśli Sim ma pełen brzuch i nie musi się martwić głodem, to czerpie większe korzyści z wbicia wyższego poziomu potrzeby, np. rozrywki. Tak w ogóle to wyraźny podział na potrzeby fizyczne i mentalne znamy ze screenshotów wersji beta The Sims pochodzących z kwietnia 1998 roku. Można ich użyć jako ściągawki, jeśli macie problem z zapamiętaniem, które potrzeby zaliczają się do odpowiedniej kategorii. Oczywiście Simowie zaspokajają większość potrzeb za pomocą przedmiotów, które kupujecie im w trybie kupowania. No i teraz wytłumaczenie bolączki co po niektórych graczy, którzy nie rozumieją, dlaczego Sim non-stop wychodzi z jacuzzi albo nie chce tańczyć na balandze i co chwila cofa interakcję. Przedmioty zaspokajają określony limit potrzeby, zatem jeżeli Sim ma totalnie zielony pasek rozrywki, to będzie od razu wychodził z jacuzzi, ponieważ nie jest już mu potrzebne korzystanie z tego przedmiotu, skoro docelowa dla jacuzzi potrzeba jest w pełni zaspokojona.
Jak widać, w tej grze nie da się zmusić sima do robienia czegoś, co nie da mu w tej chwili korzyści, tym bardziej jeśli ta korzyść została już osiągnięta. W kodzie gry jest też kilka zasad związanych ze spadkiem potrzeb. Większość pewnie znacie z poradników o osobowości simów, która według niektórych rzekomo nie ma wpływu na rozgrywkę. Większość potrzeb wolniej spada podczas snu sima. Komfort spada szybciej u leniwego sima, który ma mało punktów aktywności. Towarzystwo szybciej spada u simów z wysoką przebojowością. Energia, co do zasady, spada w jednolitym tempie poza sytuacjami, kiedy sim na przykład wbija na potęgę punkty kondycji podczas jakichś intensywnych ćwiczeń. Wydalanie, co do zasady, również spada w jednolitym tempie, chyba że każemy simowi się obżerać albo pije dużo napojów, np. kawę czy drinki. Spadek głodu zwalnia, jeśli sim zbliża się do minus 100 punktów, także jak widać są jakieś ułatwienia w tej grze i simowie nie umierają z głodu przy pierwszej lepszej okazji, bo zapomnieliście dać mu obiad. Rozrywka szybciej spada u dzieci. Teraz po tym szybkim wstępie dotyczącym podstaw obliczania humoru i potrzeb sima przejdziemy do omówienia każdej potrzeby z osobna. Głód. Głód jest podstawą wszystkich potrzeb i nie da się go zignorować. Duża część rozgrywki jest zorganizowana wokół regularnego spożywania posiłków przez simów, dlatego uznaliśmy, że temat głodu w The Sims jest na tyle szeroki i ciekawy, więc jakiś czas temu zrobiliśmy o nim osobny filmik właśnie z myślą o tym, żeby zbiorczy film o potrzebach nie trwał godzinę. Także odsyłamy Was do obszernego poradnika o gotowaniu i jedzeniu w The Sims, link będzie w opisie. W skrócie, Sim nie przetrwa bez zaspokojenia głodu, co prawda nie umrze w ciągu sekundy, jak niektórzy twierdzą, wystarczy kupić lodówkę, a nie spiżarkę i nie będzie dużego problemu z czerwonym paskiem przy tej potrzebie. Więcej szczegółów na temat mechaniki wliczania punktów każdego rodzaju jedzenia znajdziecie we wspomnianym filmie. Komfort. Jeśli chodzi o komfort, to nie ma się co za bardzo rozwijać. Im lepsze meble typu krzesła, kanapy i łóżka kupicie, tym szybciej zaspokoicie tę potrzebę. Komfort w domach waszych simów wbijają też wanny do kąpieli, jacuzzi, dwie najdroższe muszle klozetowe, cały asortyment spa, czyli kąpiele błotne, w mleku bądź w siarce, kąpiel parowa oraz masaż. Ogólnie dla efektywnego zaspokojenia tej potrzeby w krótkim czasie trzeba się nastawić na niemałe wydatki, dlatego na początku rozgrywki, kiedy jesteście jeszcze na etapie dorabiania się simoleonów, komfort może stanowić jakiś tam problem. Więc postarajcie się kupić lepsze krzesło do szachów, jeśli musicie wbić punkty logiki, albo polecamy zainwestować w lepszą kanapę do oglądania telewizji. Wtedy upieczecie na jednym ogniu zarówno komfort, jak i rozrywkę. Warto też na początek nie żałować pieniędzy na lepsze łóżko. To najtańsze łóżko spartańskie dostarczy wam tylko niepotrzebnych problemów i nerwów. Musicie też wziąć pod uwagę, że sim, który ma mało punktów przy aktywności w swojej osobowości, szybciej będzie tracił punkty potrzeby komfortu.
Higiena. Mało skomplikowana potrzeba, którą przyzwoicie zaspokoi nawet najtańszy prysznic. Oczywiście droższa armatura da szybsze efekty i pasek będzie zielony na maksa, ale jak nie macie jeszcze dużo simoleonów, to możecie spokojnie przyoszczędzić, bo te różnice w jakości wbijania owej potrzeby nie są jakieś ogromne. Jeśli jesteście na parceli publicznej i wasz sim ma niską higienę, to możecie po prostu umyć kilka razy ręce, żeby podbić potrzebę. Warto też dodać, że sim, który pracuje w karierze sportowca, jest narażony na największy spadek higieny podczas dnia pracy. Wydalanie. Kolejna nieskomplikowana potrzeba. Żeby pasek wydalania był zielony, sim musi po prostu skorzystać z toalety albo mieć incydent pęcherzowy. To pierwsze jest zupełnie naturalne, nie trzeba się nad tym specjalnie roztkliwiać. Wszystkie dostępne w grze kibelki w ten sam sposób zaspokajają tę potrzebę. Różnica jest tylko taka, że niektóre muszle klozetowe dodają jakieś punkty do wystroju domu, a te najdroższe dodatkowo wbijają komfort. Natomiast incydent pęcherzowy to po prostu zesikanie się sima w majtki, jeśli miał czerwony pasek wydalania i nie zdążył odlać się w kiblu. Oczywiście incydent taki obniża na maksa potrzebę higieny, dlatego zaraz po tym należy odesłać sima pod prysznic. Warto też tutaj wyjaśnić działanie pisuaru, dlaczego nie zawsze można z niego skorzystać. Po pierwsze, jest to przedmiot stworzony tylko dla simów w rodzaju męskim, zarówno dorosłych, jak i chłopców. Ponadto gra jest tak zrobiona, że jeśli sim ma wydalanie na poziomie wyższym niż 0 punktów, to jest pasek w połowie jest zielony, to sika przy kibelku na stojąco. Zatem również pisuar w takiej sytuacji działa. Natomiast jeżeli sim ma już wydalanie na poziomie -1 i niżej, czyli pasek jest już w kolorze czerwonym, wtedy gra to zalicza jako, nazwijmy to, dwójkę, więc simowie mogą skorzystać z toalety tylko siadając na klozecie. Tym samym pisuar jest całkowicie wyłączony dla takiej postaci z użytku. Rozrywka. Sposoby na podbicie potrzeby rozrywki zależą od osobowości simów. Czynnikiem najmocniej wpływającym na daną potrzebę jest usposobienie. To ono determinuje, jaka aktywność najlepiej zaspokoi simowi rozrywkę. Oto kilka prostych przykładów z brzegu. Simowie z wysokim wskaźnikiem usposobienia będą się lepiej bawić, grając w gry komputerowe, domek z lalkami, flamingiem, okularami VR itd. Poważni simowie, czyli tacy, którzy mają mało punktów usposobienia, wolą aktywności pokroju czytanie książek, gry w szachy, czytanie gazety. Aktywni simowie najlepiej poprawią potrzebę rozrywki, na przykład grając w kosza. Przebojowi simowie będą się świetnie bawić w jacuzzi.
Większość przedmiotów poprawiających rozrywkę ma ustawiony maksymalny limit punktów, które wejdą Simowi do paska potrzeby. Dla przykładu, jeśli Sim ma 75 punktów rozrywki, a taniec przy muzyce z wieży stereo wypełnia potrzebę maksymalnie do 80 punktów, wtedy Sim potańczy tylko do momentu wbicia tych 80 punktów, cofnie interakcję i już nie będzie chciał się przy tym bawić. Natomiast my powinniśmy mu poszukać przedmiotu, który wbije rozrywkę ponad te 80 punktów. Każdy kanał telewizyjny oferuje inny wymiar rozrywki w zależności od osobowości Sima. Oto tabelka z zapisem, jaki kanał najlepiej wypełni pasek potrzeby u Sima z konkretną cechą charakteru. Jeśli chodzi o gatunki muzyczne, to w tej części gry Simowie nie mają żadnych preferencji dotyczących muzyki, także nie musimy pilnować tego, przy jakiej muzyce można się bawić. Pamiętajcie też, że rozrywka to najmocniej spadająca potrzeba u dzieci. W porównaniu do dorosłych potrzeba ta u dzieciaków ma mocny wpływ na średnią nastroju, dlatego należy im non-stop dać się wybawić. Energia. Jest to trzecia potrzeba fizyczna obok głodu i wydalania, której nie da się zignorować, jeśli spadnie na czerwono. Energia na poziomie minus 100 sprawi, że Sim padnie nam na ziemię z wyczerpania albo zaśnie na stojąco, jeżeli nie ma wokół niego miejsca na podłodze. Oczywiście nie muszę mówić, że energię zaspokoimy drzemkami lub snem w łóżku. Malutki piksel do paska potrzeby doda również wypicie kawy. Do szybkiego poprawienia energii polecamy nie skąpić na porządne łóżko, dzięki temu Simowie będą krócej spać, żeby uzyskać sporą część dodatnich punktów do potrzeby. Jeśli chodzi o sam sen, to poza paroma wyjątkami Simowie śpią do momentu, kiedy są całkowicie wypoczęci. Aczkolwiek jeśli położymy Sima wieczorem i gdzieś w nocy wbije już wystarczająco pasek energii, to i tak się nie obudzi, ponieważ po całej nocce Simowie autonomicznie wstaną dopiero o godzinie 6 rano, chyba że zaplanowaliśmy mu w kolejce jakąś interakcję. Wtedy się zbudzi, jak tylko osiągnie odpowiedni poziom energii. Tak jak wspominaliśmy w drugiej części naszego starego filmu o osobowości, wstawanie z łóżka idzie dłużej Simowi leniwemu, a najszybciej z wyrka wyskoczy Sim z maksymalną ilością punktów aktywności. Simowie nie lubią być budzeni przez nas cofnięciem interakcji spania, kiedy nie są całkowicie wypoczęci. Wtedy zawsze będą wstawać, marudząc przy tym. Tak samo Simowie będą wściekli, kiedy obudzi ich El Bandito, telewizor, komputer, radio i wszystko inne, co robi hałas. Skoro już jesteśmy przy budzeniu się, to warto też opisać działanie budzika. Jeśli go ustawicie jakimkolwiek simem, to budzik będzie dzwonił 2 godziny przed przyjazdem każdego samochodu do pracy. Nie trzeba mówić, że jego sygnał obudzi wszystkich simów śpiących w tym samym pomieszczeniu.
Towarzystwo. Swego czasu zrobiliśmy cały filmik o wbijaniu kontaktów w The Sims, dlatego nie będziemy tego wszystkiego powtarzać, ponieważ temat jest bardzo obszerny. Natomiast skracając to wszystko do poprawiania potrzeby towarzystwa, możemy powiedzieć tyle, że tak naprawdę każda interakcja socjalna z jakimkolwiek simem dodaje punkty do towarzystwa. Najwięcej punktów do potrzeby zapewniają pocałunki, przeprosiny, wolny taniec i przytulanie się. Interakcje socjalne mogą nam też odjąć punkty w pasku potrzeby towarzystwa. Najlepiej uważać na interakcję ataku, bo jeśli przegramy walkę, to stracimy aż 20 punktów. Nieudane flirty również mogą nas kosztować punkty potrzeby, tak samo jak bycie przez kogoś obrażanym. Spoliczkowanie i drażnienie też mogą odjąć punkty, ale tylko w przypadku, kiedy reakcja naszego sima będzie negatywna. Jak dostanie z plaskacza i odda, to wtedy dostanie plus 3 punkty. Przy drażnieniu niektórzy simowie reagują pozytywnie i to też jest dodatnie dla potrzeby towarzystwa. Dużo punktów towarzystwa możemy też dostać, jeżeli komplementujemy sławnego sima, a on toleruje nasze lizodupstwo. Jednak często promowanym przez nas największym cheatem na podbicie sobie towarzystwa w kilka sekund są interakcje z psami i kotami, więc jeśli szukacie efektywnego sposobu na zaspokojenie tej potrzeby, to interakcje ze zwierzakami sprawdzą się doskonale. Poza tym gwoli ścisłości przebojowi simowie potrzebują więcej towarzystwa i szybciej spadają im punkty tej potrzeby. Pokój. I bynajmniej nie chodzi tutaj o pokój na świecie. Teoretycznie jest to najmniej zawracająca dupę potrzeba, ponieważ w tej wspomnianej na początku średniej ważonej, wpływającej na całość humoru Sima, pokój ma ustawioną najmniejszą wagę, ale powiedzmy sobie szczerze, ta potrzeba niejednemu z nas zniszczyła marzenia o awansie na wyższe stanowisko pracy, bo kiedy Sim na skraju dobrego humoru wyszedł z domu do samochodu, pokój zrobił się nagle maksymalnie czerwony przez jakieś stare gazety na podwórku oraz zwierzęce szczochy na chodniku i humor poleciał na minusy. Cóż, bywa. Czerwony pasek przy potrzebie pokoju może również negatywnie wpływać na podbijanie przyjaźni z innymi simami. Ciężej będzie zbierać punkty kontaktów, jeżeli dookoła nas jest syf. Mechanika obliczenia punktów tej potrzeby polega na tym, że określone czynniki wpływają na to, czy simowi podoba się jego otoczenie, czy też nie. Teraz wymienimy oczywiście te wszystkie rzeczy. Rozmiar pomieszczenia. Im większe, tym lepiej. Poziom oświetlenia. Simowie nie lubią żyć w ciemności, dlatego ustawcie na ścianach tyle okien, żeby w pomieszczeniach pojawiła się maksymalna jasność. Dodatkowo nie zapomnijcie o lampach, inaczej gdy zapadnie zmrok, sim nagle straci mnóstwo punktów pokoju. Ilość kątów. Simowie uwielbiają, jeśli w pokoju jest mnóstwo rogów, kątów, ukośnych ścian itd.
Pokoje, w których nie każda kratka ma położoną podłogę lub są gołe ściany. Simowie nie lubią takich nieskończonych i niewyremontowanych do końca pokojów. Jakby co, żaden sim w tej grze nie ma preferencji co do kolorów ścian i podłóg, możemy mu wcisnąć wszystko. Ważna jest regularna dbałość o niektóre przedmioty w domu, takie jak kwiatki, akwaria czy sprzęty sanitarne, które wymagają częstego mycia. Pozytywne obiekty, czyli wszystkie przedmioty z trybu kupowania, które w katalogu mają zaznaczone, że wpływają na potrzebę pokoju czy tam wystroju. Warte odnotowania jest to, że rozpalenie ognia w kominku może pozytywnie podbić punkty pokoju. Natomiast jeśli chodzi o rzeźby i obrazy, to jak wiemy z filmu o ekonomii w The Sims, ich wartość codziennie wzrasta lub się zmniejsza. No i od tej właśnie wartości zależy, ile punktów pokoju dany przedmiot wbije. Negatywne obiekty. Oczywiście to wszystkie syfy typu śmieci, kałuże, brudne talerze, zepsute posiłki, nad którymi latają muchy, muchy w brudnej łazience, brudna kuweta, pełen śmietnik, zwiędłe rośliny, popiół, zdechłe rybki, papugi i inne małe zwierzaki, plus ich brudne akwaria, klatki, zwierzęce odchody, zabite myszy, karaluchy, rozkopana ziemia przez psy, czarne róże, otwarta i nierozpakowana do końca magiczna paczka, brudne obiekty typu kibelek, wanna, prysznic. Negatywnie na potrzeby pokoju mogą też wpływać popsute przedmioty typu komputer i telewizor. Wynik pokoju na podwórku ma swój własny algorytm, ponieważ pora dnia mocno wpływa na ilość punktów. Im więcej słońca, tym lepiej, dlatego dobrze przed domem poustawiać parę lamp ogródkowych, wtedy będzie mniejszy ból z wychodzeniem do pracy o 6 godzinie, kiedy w grze jest jeszcze ciemno. Ze świecącym na czerwono paskiem pokoju najbardziej kojarzą nam się obecność much i karaluchów. Muchy powinny się zalęgać po 8 godzinach od zepsucia się jedzenia, brudnych urządzeń sanitarnych w łazience, śmieci itd. Niestety much nie da się zabić, mogą to tylko zrobić koty, jak będzie im się chciało ruszyć dupy. Drugim sposobem pozbycia się much teoretycznie powinno być sprzątanie w domu, ale to różnie wychodzi w praktyce. Większy porządek, a tym samym mniejszą szansę na pojawienie się much zapewni pokojówka. Trzecią opcją, już desperacką, jest pisanie kodu Move Objects On i ręczne skasowanie much w trybie kupowania. Tylko tak najszybciej się pozbędziemy tego irytującego insekta. Światowe życie dodawało kolejnego syfiastego szkodnika negatywnie wpływającego na punkty potrzeby pokoju. Oczywiście są to karaluchy, których pojawienie się doprowadza do paniki w szczególności schludnych simów. Karaluchy wylęgają się losowo każdego dnia i mogą je zwabić brudne przedmioty, śmieci, popioły, a nawet niepościelone łóżka. Robale ostro obniżają pokój, na szczęście sim może się ich dość szybko pozbyć, spryskując je jakimś środkiem zabijającym insekty. Również koty polują na to robactwo.
Po zainstalowaniu zwierzaków, jeśli nie dbamy o czystość domu i na dodatek mamy kota, to gra zamiast kilku kratek much zaczyna ściągać na parcelę myszy. Łatwo się z nimi uporać, wystarczy kazać kotu zapolować na mysz. Oprócz tego kot autonomicznie poza muchami, karaluchami i myszami atakuje również dewastujące nasze ogródki nieświszczuki. Zaniedbane potrzeby u Sima mogą tak naprawdę prowadzić do tylko jednej tragedii – śmierci głodowej. No chyba że jeszcze zaliczymy śmierć w basenie, w końcu bezpośrednią przyczyną zgonu jest utopienie przez to, że Simowi spadła całkowicie energia, a nie brak drabinki. Aczkolwiek nie ma co zaniedbywać potrzeb, ponieważ dobry nastrój u Sima jest podstawą, żeby mieć szansę na awanse, móc w ogóle znaleźć pracę, bo ze złym humorem Sim niczego nie znajdzie, szybciej zdobywać przyjaciół, mieć możliwość poprawiania swoich umiejętności itd., itd. Ponadto zły humor Sima w parze z obrazem Smętny klaun sprowadzą nam prawdziwy koszmar w postaci tragicznego klauna, który zniszczy nam życie swoją obecnością w domu. Klaun pojawia się w domu, w którym wisi obraz, a średnia humoru całej rodziny wynosi minus 20 punktów i niżej. Bardzo ciężko jest się go później pozbyć. Tragiczny klaun szwenda się po domu i parceli, wykonując nieudane sztuczki, szlochając, narzekając i, co najgorsze, budząc simów hałasem, ilekroć ci spróbują zasnąć. Klaunowi w ogóle nie spadają potrzeby, nie potrzebuje odpoczynku, po prostu jest niezmordowany. Na dodatek nie da się go w żaden sposób zablokować w pokoju bez drzwi, bo klaun używa swojej osobistej czarnej dziury w celu teleportowania się. Najskuteczniejszym i najszybszym sposobem na pozbycie się klauna jest zamówienie przez telefon usługi łowców klaunów, która niestety kosztuje aż 500 simoleonów. Drugą opcją jest powieszenie obrazu z klaunem nad kominkiem. Jeśli pojawi się pożar i obejmie on obraz, to klaun spłonie wraz z nim. Ostatnim sposobem na pozbycie się nieproszonego gościa jest podbicie średniej humoru w rodzinie do 25 punktów. Nie jest to łatwe, biorąc pod uwagę, że klaun dość skutecznie torpeduje nastrój rodziny swoim irytującym zachowaniem, chociażby przeszkadzając simom w wyspaniu się. Mamy nadzieję, że ten dość obszerny poradnik rozjaśnił Wam parę rzeczy dotyczących działania mechaniki potrzeb w klasycznym The Sims. Zapraszamy do pogłębienia wiedzy filmami o głodzie i kontaktach, bo bez tego też będzie ciężko pociągnąć. No i do zobaczenia kolejnym razem. Pa!